Witamy serdecznie na początku naszej nowej wycieczki. Wybieramy się dzisiaj do Irlandii, do Sligo. Jeszcze jesteśmy w Krakowie, ale już powolutku zmierzamy na dworzec kolejowy. Skąd udamy się gdzie? Oczywiście na lotnisko. I będziemy frunąć w przestworzach na spotkanie nowej przygody. Cześć, witajcie. Wylądowaliśmy wczoraj w Irlandii. Cały dzień wczoraj spędziliśmy w podróży, więc wymęczyliśmy się do granic możliwości. O godzinie 8 rano byliśmy już w Balicach na lotnisku. Później oczywiście oczekiwanie tam do godziny 10 na wylot. Dotarliśmy do Dublina w okolicach godziny 10, 11. Chwilkę oczekiwaliśmy jeszcze na autobus do naszego docelowego miejsca pobytu. W każdym razie dotarliśmy wczoraj wieczorem do Sligo i po przywitaniu i odrobinie jakiejś dobrej zabawy wieczornej dzisiaj bierzemy się już absolutnie za zwiedzanie tej miejscowości, w której jesteśmy i jakichś tutaj okolicznych atrakcji. Na pewno opowiemy, jak się tutaj bawimy. No i zobaczycie to wszystko w filmie. Na razie zbieramy się powolutku, pojechaliśmy po samochód i będziemy tutaj zwiedzać. I wyruszamy teraz w naszą podróż. Naszym kierowcą jest Malwinka. No i zaczynamy naszą wycieczkę. Wyruszamy już autkiem. Oczywiście prowadzi ktoś inny. Ja dzisiaj mam rączki wolne, więc będę usilnie relacjonował. Jak dojedziemy na miejsce, postaram się poprawnie wymówić nazwę. Będę tutaj prosił mocno o pomoc.
Lewo, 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 prawo.
I za chwileczkę wyruszymy na drogę, jadąc lewą stroną, <laughs> co już jest dodatkową atrakcją. Może przeżyjemy. No to do zobaczenia na miejscu.
Jesteśmy w pierwszej pozycji naszej wycieczki. Jeszcze nie znam jej nazwy, ale jesteśmy podobno przy pierwszym wodospadzie na naszej drodze. Na razie się oswajamy z tym irlandzkim klimatem.
Jesteśmy tu, tu mieszkamy. Chcę Was jeszcze zabrać dzisiaj tutaj. To jest góra Benbulben i tutaj jest dookoła niej taka trasa.
Mhm. Mhm.
Pojedziemy jeszcze na pewno tu.
Mhm.
A ten autobus ze Sligo jedzie, to jest ma trasę tu i tu.
Aha.
I on tak objeżdża właśnie tutaj tę zatoczkę.
A to
Glencar Waterfall to bardzo przyjemne miejsce, gdzie można zobaczyć wspaniałe kolory, wspaniałą zieleń, piękny wodospad. Są tutaj przygotowane ścieżki, są ławeczki, można usiąść. Niestety nie puściliśmy jeszcze drona, bo troszkę się obawiamy go tutaj wypuścić, ale może za chwileczkę coś z tego wyjdzie. Naprawdę warto tutaj przyjechać. Polecamy serdecznie oczywiście.
No i wdrapujemy się teraz na drugi wodospad. Ten nazywa się... Nie wiem, jak się nazywa, zaraz <laughs> sprawdzę i wam powiem. W każdym razie jest to najwyższy wodospad Irlandii. Jest wpisany na listę światowych wodospadów najwyższych, więc naprawdę warto go zobaczyć. Niestety dawno tutaj w Irlandii nie padało, więc on jest taki niezbyt eksponowany, nie leje się z niego dużo wody, ale i tak na pewno warto go zobaczyć. Klimat tego miejsca jest niesamowity. Pełno mchów, porostów, drzewa są całe mszałe jak w najlepszym thrillerze. Jakby do tego dołożyć jeszcze troszkę ciemności, to naprawdę jesteśmy tutaj w strasznym miejscu, ale za dnia idealnie, jest pięknie, naprawdę. Polecamy serdecznie wszystkim, którzy chcą to zobaczyć. Przyjeżdżajcie tutaj i podziwiajcie takie piękne widoki, jak są tutaj za mną.
Idziemy teraz 4-kilometrową trasą, która docelowo doprowadzi nas na podnóża tego szczytu, który widzieliście na samym początku filmu. To jest właśnie nasz cel. Później wrócimy oczywiście na parking. Trasa jest taka bardzo łatwa, dość przyjemna. Praktycznie cały czas po płaskim. Po drodze można spotkać dość ciekawe miejsca. Przed chwileczką minęliśmy taki pierścieniowy fort zbudowany z kamieni, więc ma to też tutaj jakieś militarne podłoże historyczne. Musimy później poczytać o tym miejscu, ale naprawdę taki przyjemny spacerek, nawet z dziećmi, z wózeczkami można sobie tu spokojnie poradzić. Dobiega końca pierwszy odcinek naszej wspólnej irlandzkiej podróży do Sligo. Serdecznie dziękujemy wszystkim za Wasze wsparcie, polubienia i subskrypcje, które zostawiacie pod naszymi filmami. Dzięki Wam możemy dalej rozwijać się i relacjonować dla Was nasze podróże. Już za 2 tygodnie wrócimy do Irlandii, aby zdać Wam relację z dalszej części naszego pobytu. Do zobaczenia!